Dzień w minutę, Michał Kobosko. Rząd skłóconej prawicy chce przedłużyć swoje funkcjonowanie, oferując nam wszystkim program wszelkiej szczęśliwości, znany pod skromną nazwą Nowy Ład. Co w nim będzie? Nie do końca wiadomo. Na razie znamy tylko plotki i pogłoski. Jeśli im wierzyć, to rząd chce zaoferować astronomiczną podwyżkę kwoty wolnej od podatku i zwolnienie z podatku znacznej części emerytur. Brzmi cudownie? Oczywiście. Pytanie jest jednak naturalne, kto miałby za to zapłacić? I równie naturalna odpowiedź: pan, pani, my wszyscy, społeczeństwo. W przyrodzie nie ma czegoś takiego jak budżet państwa. Budżet państwa to są nasze podatki. To, ile odejmuje nam się z pensji, o ile więcej płacimy w sklepie czy na stacji benzynowej. A w tym obecnym budżecie państwa polskiego wieje wiatr, zieje pustka. Wszystko zatem wskazuje na to, że rząd chce nam zaproponować gigantyczną podwyżkę podatków. Rząd robi to w momencie, w którym ta nasza realna rzeczywistość coraz bardziej skrzeczy. Pacjenci chorzy od kilku dni są przerażeni po tym, jak Narodowy Fundusz Zdrowia zalecił odłożenie tysięcy zabiegów operacyjnych na czas po kowidzie. Szczepienia, ten słynny narodowy program, ślimaczą się potwornie. A w szpitalach dramatycznie brakuje lekarzy i pielęgniarek, już nie ma ich skąd brać. Chciałoby się powiedzieć: nowy ład, stara bieda. Ale co to wszystko obchodzi Kaczyńskiego?